Długo czekaliśmy nad brzegiem Amuru na jakikolwiek statek, barkę czy holownik. Obserwowaliśmy ciężką pracę kulisów.
Kiedy tu przypłynie jakiś statek? Następnego dnia, panie. Witaj, kapitanie Niekrasow!
Wreszcie przypłynęła Sungarsza. Wiem, że jej kapitan, Niekrasow, także był zesłańcem. Zaprosił nas na swój holownik i ugościł kolacją.
My idziemy na pokład. Dobrej zabawy. Dobranoc.
Ci przynajmniej będą mogli swobodnie porozmawiać.
Do licha, niech pan częściej napełnia kieliszek Pawłowa.
Zwariowałeś? Szkoda gorzałki.
Jak się upije, wyniesie się stąd.
Ależ on sprytny. Ledwo macza język w kieliszku. Wznoszę toast za cara Mikołaja drugiego.
Upił się po raz pierwszy w życiu. Prędzej oszalał.
Najwięcej to żeś pan zawinił, bo żeś pan urzędowa osoba. Ale nie martw się pan, nadrobimy zaległości większym naczyniem. Nie możemy obrażać szanownej małżonki cara. Nalewaj pan, panie Pawłow. <laughs> Panie Pawłow, pijemy zdrowie szefa, ministra spraw wewnętrznych. Hej, Iwan, chodź tu na chwilę.
Tak?
Zamknij gdzieś tego szpicla. Niech śpi do rana.
Niech cię diabli porwą, niedźwiedziu. Chodź, niech cię uściskam.